Historia Japonii ma mnóstwo mrocznych momentów i bardzo skomplikowanych sytuacji. Jednocześnie jest ona fascynująca i pełna smaczków. Przeszłość kraju kwitnącej wiśni wiele razy została w ciekawy sposób wykorzystana w grach, mangach i filmach, które prezentują ważne momenty i postacie w formie oryginalnych opowieści. Nie inaczej wygląda sytuacja w grze Rise of the Ronin, która pokazuje nam dramatyczny upadek siogunatu i początek epoki Meiji. Czy nowy tytuł to coś więcej niż lekcja historii odległego kraju? Rise of the Ronin to najnowsza ekskluzywna produkcja na PlayStation pięć, za stworzeniem której stoi ekipa Team Ninja, znana graczom dzięki takim tytułom jak cykl Dead or Alive, Ninja Gaiden czy Nioh. Czy doświadczone i cenione studio dostarczy na PlayStation pięć kolejny hit? Czy może tym razem deweloperom powinęła się noga? Dowiecie się z recenzji. Startujemy. Akcja Rise of the Ronin rozgrywa się w dziewiętnastym wieku, w bardzo burzliwym okresie w Japonii, gdy kraj miał sporo problemów zewnętrznych i wewnętrznych. Kwestie polityczne i spory mieszają się z końcem epoki izolacjonizmu i pojawieniem się zachodnich wpływów w kraju samurajów. Mamy więc sporo ważnych wydarzeń i całą masę historycznych postaci, które miały gigantyczny wpływ na kształtowanie się państwa. Pośród tego wszystkiego znajduje się stworzona przez nas postać. Bohater należy do organizacji Veiled Age, która pragnie obalenia siogunatu i zmian w kraju. Wraz ze swoim rodzeństwem zostajemy wysłani na misję zabicia komandora marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, który chce doprowadzić do siłowego otwarcia się Japonii na kontakty dyplomatyczne z U S A. Misja ta kończy się niepowodzeniem, a my uchodzimy z życiem tylko dzięki heroicznemu poświęceniu naszego rodzeństwa. Od tego momentu naszym celem jest odnalezienie bliskich, ale przy okazji zostajemy wplątani w całą sieć politycznych intryg i wydarzeń, które ukształtują globalną politykę na wiele lat. Fabuła gry to całkiem ciekawa mieszanka typowej opowieści o zemście i wykładów historycznych na temat Japonii z tamtego okresu. Praktycznie każda drugoplanowa postać w grze to ważna osobowość historyczna, której wpływ na kraj kwitnącej wiśni jest nie do przecenienia. Jednym z naszych najbliższych sojuszników podczas gry będzie na przykład legendarny Ronin Sakamoto Ryoma, który pojawił się wcześniej w bardzo wielu grach, w tym recenzowanym u nas Like a Dragon Ishin. Historia Rise of the Ronin momentami może wydawać się odrobinę zagmatwana. Wynika to z tego, jak bardzo skomplikowany i burzliwy okres w historii Japonii jest tłem wydarzeń. Dzieje się sporo, mamy całą masę frakcji i intryg politycznych, a nasza postać, niczym w cyklu Assassin's Creed, jest pośrodku tego wszystkiego. Fani historii i miłośnicy Japonii pewnie będą zadowoleni, reszta zapewne nieraz sięgnie do internetu lub informacji historycznych wewnątrz gry, by wszystko sobie odpowiednio poukładać.
W każdym razie fabuła w nowej produkcji Team Ninja jest ciekawa, a my mamy wpływ na pewne wydarzenia i losy niektórych postaci, co czyni ją jeszcze bardziej atrakcyjną. Na dokładkę kilka zakończeń i różne wersje misji w zależności od stronnictw, które wybierzemy na swoich sojuszników, fajnie wydłuża żywotność tej produkcji. Samo przejście gry zajmie nam pewnie z dwadzieścia godzin, ale zobaczenie wszystkiego to co najmniej pięćdziesiąt. Najlepszym i najszybszym sposobem na opisanie Rise of the Ronin jest stwierdzenie, że to Souls-like osadzony w otwartym świecie. Dokładniej mamy tutaj do czynienia z mieszanką Nioh i gier w stylu tytułów Ubisoftu, czy produkcji takich jak Days Gone lub seria Horizon, a nawet Ghost of Tsushima. Akcja gry rozgrywa się na kilku dużych mapach, które zostały podzielone na mniejsze regiony. Każdy z nich należy odkryć, wykonując pomniejsze zadania i zdobywając specjalne punkty na mapie. Mamy masę czynności jak głaskanie kotków, fotografowanie okolicy, otwieranie skrzynek ze skarbami czy służenie pomocą lokalnej społeczności. Obok tego są misje poboczne, w tym te budujące więzi z towarzyszami naszej przygody. Oczywiście trzon rozgrywki stanowią rozbudowane misje fabularne popychające historię do przodu. Mamy pełną swobodę w tym, czy chcemy koncentrować się na fabule, wykonywać poboczne misje, czy po prostu jeździć sobie po mapie na koniku i szukać skarbów, znajdziek, czy wyzwalać wioski okupowane przez bandytów. Większość czynności pomniejszych misji jest do siebie bardzo podobna i sprowadza się do pokonywania grupki wrogów, by otworzyć skrzynię z poszukiwanym przedmiotem. Czasem będzie okazja do skradania się i eliminowania oponentów po cichu, ale równie dobrze możemy wbiec w sam środek obozu wroga i machać naszą kataną, aż do ubicia wszystkiego, co się rusza. Sami przyznajcie, że brzmi to dość standardowo i na pierwszy rzut oka tak rzeczywiście jest. Rise of the Ronin oferuje nam otwarty świat ze sporą ilością ikonek na mapie, ale większość z nich to kopiuj wklej identyczne czynności znane z innych gier. Są one bardzo schematyczne i zlewają się ze sobą, co oczywiście nie jest zbyt atrakcyjne. Podczas przygody odwiedzamy bardzo podobne do siebie wioski i świątynie, by walczyć z kilkoma niezbyt różniącymi się od siebie typami przeciwników. Jak nie trudno się domyślić, niska różnorodność oponentów odbija się negatywnie na rozgrywce. Głównie ze względu na to, że wszyscy przeciwnicy są do siebie bardzo podobni i nie tylko od strony wizualnej. Brakuje też epickich bossów, z których słyną produkcje typu Souls-like. Na szczęście braki te nadrabia nieco radość płynąca z samych potyczek. Najmocniejszym i najciekawszym aspektem Rise of the Ronin jest system walki. Emocjonujące starcia od zawsze były mocną stroną gier Team Ninja, więc nie ma w tym nic dziwnego. Nowa produkcja japońskiego studia w znacznym stopniu bazuje na rozwiązaniach z Nioh. Sterowanie, korzystanie z przedmiotów, zmiana broni i technik są żywcem wyjęte z tamtej serii gier, podobnie jak struktura bardziej rozbudowanych, zamkniętych misji. Nie ma w tym wszystkim nic złego, bo to bardzo dobre rozwiązania, które sprawdzają się tutaj wyśmienicie.
Podobnie jest z samym systemem walki opierającym się na dwóch broniach do starć w zwarciu i dwóch do walki na odległość, pomiędzy którymi przełączamy się bardzo szybko i możemy tworzyć kombinacje ataków. Do każdego typu oręża mamy kilka stylów walki, które poznajemy w trakcie naszej przygody. Możemy korzystać z trzech przy danej broni i przełączać się między nimi w trakcie starć. Każdy oferuje inny wachlarz ciosów i ataków specjalnych. Na dodatek style działają trochę na zasadzie papier, kamień, nożyce, czyli system przewag i słabości w zależności od tego, jak walczy dany wróg. Nioh to jedna z niezliczonej ilości produkcji inspirowanych przez gry From Software i jeden z najlepszych przedstawicieli nurtu Souls-like. Pozostałości tego są widoczne w Rise of the Ronin. Starcia są dość wymagające i walka z kilkoma lub nawet jednym silnym przeciwnikiem może sprawić sporo kłopotów. Należy opanować potężny oręż, nauczyć się parowania ataków i kiedy samemu zadać cios. Nie można więc w nieskończoność machać mieczem, bo skończy nam się stamina i przez moment będziemy bezbronni. Sprawia to, że potyczki są niezwykle emocjonujące i klimatyczne. Porażka oznacza utratę karmy, czyli odpowiednik dusz, i powtórkę od ostatniego odpalonego baneru, czyli odpowiednika ogniska z Dark Souls czy kapliczki z Nioh. Jeśli chodzi o samo przemieszczanie się naszej postaci, to mamy dostęp do linki ninja. Narzędzie to pozwala wspinać się na dachy, bujać się i chwytać przedmioty lub przeciwników. Jest też możliwość jeżdżenia na koniu i szybowania w powietrzu za pomocą zmodyfikowanego latawca. Wszystkie trzy rzeczy wypadają całkiem solidnie i urozmaicają rozgrywkę. Warto jeszcze wspomnieć o jednej kwestii, która może mieć całkiem spory wpływ na gameplay. Rise of the Ronin to jeden z tych tytułów z całą masą złomu do zbierania w ekwipunku. Praktycznie z każdego przeciwnika wypada jakiś miecz, włócznia czy pancerz. Wszystko jest podzielone na kolorki i ma miliony statystyk. Pod tym względem gra przypomina trochę produkcję hack and slash, gdzie połowa zabawy to zbieranie rzadkich przedmiotów i fajnie wyglądających zbroi. Wiem, że nie każdemu to rozwiązanie pasowało w Nioh. Tutaj jest bardzo podobnie. Nawet przez element zbierania surowców jest tego wszystkiego trochę więcej. W moim przypadku co jakieś pięć minut zaglądałem do ekwipunku, by podmienić sprzęt. Może być to trochę męczące, bo większość rzeczy ma bardzo podobne do siebie statystyki i trudno zauważyć różnice przez znaczną część rozgrywki. Team Ninja i Sony spełniło największe marzenie wielu dziennikarzy zajmujących się grami wideo. Od lat pojawiały się artykuły o tym, że gry od From powinny mieć możliwość wyboru poziomu trudności, tak by każdy mógł grać jak chce. Rise of the Ronin wprowadza to rozwiązanie i na początku pozwala nam wybrać jedną z trzech dostępnych opcji. Później dostajemy też możliwość grania na czwartym, koszmarnym poziomie.
Przetestowałem poziomy trudności z ciekawości i sprawdzają się one całkiem dobrze. Na najniższym poziomie większość osób nie powinna mieć zbyt wielu problemów z tym tytułem. Można spokojnie grać w Rise of the Ronin jak trochę w bardziej wymagającą grę w formule Ubisoftu. Sporo systemów walki i kompleksowość potyczek schodzi wtedy na dalszy plan. Osobiście nie polecam takiej gry osobom nie mającym problemów z grami od From Software. Rozgrywka traci wówczas trochę ze swojej głębi. Już przed premierą sytuacja Rise of the Ronin była dosyć dziwna. Mowa o produkcji ekskluzywnej na PlayStation pięć wydanej przez Sony w roku, w którym nie ma zbyt wielu gier typu First Party. Mimo to o grze Team Ninja nie było dość głośno. Mam wrażenie, że po części jest to efekt oprawy graficznej, jaką możemy uświadczyć w Rise of the Ronin. Przedpremierowe gameplaye i filmiki przedstawiające różne aspekty rozgrywki nie spodobały się dziennikarzom i graczom ze względu na kwestie techniczne i to, jak ten tytuł wygląda. Niestety zbudowanie otwartego świata było chyba zbyt wielkim wyzwaniem dla twórców. Rise of the Ronin nie dość, że nie wygląda jak tytuł na konsolę obecnej generacji, to jeszcze technicznie nie radzi sobie zbyt dobrze. Mowa o produkcji, która prezentuje się i działa gorzej niż wiele gier z ery PlayStation cztery. Wygląda to zabawnie, zwłaszcza w bezpośrednim zestawieniu z inną grą o samurajach od Sony, czyli Ghost of Tsushima. Rise of the Ronin niestety bliżej do ery PlayStation trzy niż do pokazu pełnej mocy aktualnej generacji. Tekstury są wątpliwej jakości i to, jak momentami wygląda tutaj woda, to jakiś żart. Animacje N P C potrafią być koszmarne, rzeczy doczytują się po prostu przed nosem postaci i całość nie oszczędza nam bugów i glitchy. Mimo wszystko z perspektywy kogoś, kto gra sporo w produkcje z Japonii i dobrze zna współczesną twórczość Team Ninja, nie mam gigantycznych problemów z tym, jak Rise of the Ronin działa i wygląda, ale z pewnością zaliczam się do mniejszości. Muszę wspomnieć też o voice actingu. Możemy grać z dubbingiem angielskim lub japońskim. Wypróbowałem tę pierwszą opcję i bardzo szybko zmieniłem na język japoński. Jakoś samuraj albo gejsza gadający łamaną angielszczyzną niezbyt mi pasują. Zwłaszcza w kontekście fabuły gry, gdzie nacjonalizm i tożsamość kulturowa jest jedną z kluczowych kwestii.
Clean while we've been in hiding. Could I ask you to bring me ingredients to make medicine? Otherwise, I'm stuck.
まあ、拾ってくださるなんてお優しい。
Rise of the Ronin to trudny przypadek. Jak dla mnie ten tytuł składa się z dwóch bardzo nierównych połówek. Jedną jest sztampowa produkcja z otwartym światem w formule gier Ubisoftu.
Ta część jest po prostu nudna. Zadania rozsypane na mapie to rzeczy dobrze znane od wielu lat. Wyzwalanie obozów z rąk wroga, wspinanie się na wieżyczki czy standardowe questy na zasadzie znajdź ileś tam składników. Wszystko to zrobione raczej bez polotu i wrzucone na mapkę, która nie porywa. Pod tym względem Rise of the Ronin wpisuje się w odrobinę męczący nurt wielu hitów od Sony, stawiających na formułę otwartego świata. Z tym, że tutaj jest to jeszcze słabiej wykonane i przypomina nieśmiałe próby z ery PlayStation trzy. Drugą stroną gry jest kompetentny Souls-like na bazie nawiązań do Nioh ze szczyptą Tenchu lub Sekiro. Fajne i bardzo klimatyczne walki wymieszane z odrobiną skradania i wykorzystywania otoczenia w starciach. W tych kwestiach gra jest niezwykle miodna i wypada po prostu dobrze. Na dodatek zamknięte poziomy i mniejsze lokacje sprawdzają się tu o niebo lepiej od pustego i nudnego otwartego świata. Aż trochę smutno, że ta część zabawy została otoczona przez sztampową formułę gier od Ubi. Osobiście wolałbym bardziej, żeby Rise of the Ronin było po prostu Nioh trzy i porzuciło otwarty świat na rzecz różnorodnych i pomysłowych poziomów naszpikowanych trudnymi walkami i ciekawymi przeciwnikami. Tak niestety się nie stało i zamiast czegoś świetnego mamy produkcję skierowaną do mieszanego grona odbiorców. No bo trudno mi wyobrazić sobie osobę, która marzy o typowej grze w formule Ubisoftu z odhaczaniem rzeczy w otwartym świecie i rozbudowanym, wymagającym systemem walki, który opiera się na czymś więcej niż maszowaniem ataku. Ostatnim gwoździem do trumny Rise of the Ronin jest to, że tytuł ten został wydany przez Sony. Większość graczy ma do produkcji First Party od PlayStation bardzo wysokie oczekiwania, przez to sporo osób będzie odczuwało jeszcze większy zawód, bo Rise of the Ronin daleko do standardu, z jakiego słyną gry ze stajni Sony. Przyznam szczerze, że jest mi przykro, jestem zawiedziony Rise of the Ronin. Największa produkcja Team Ninja to tytuł spóźniony o jakąś dekadę i obecnie wypada raczej średnio. Z jednej strony w zestawieniu z Ghost of Tsushima, które wygląda o niebo lepiej i oferuje bardziej klimatyczny świat, z drugiej strony jest Elden Ring, czyli genialne połączenie formuły Souls-like i otwartego świata, gdzie każdy moment jest przeżyciem i na każdym kroku coś ciekawego na nas czeka. Przy tych produkcjach Rise of the Ronin wypada po prostu blado. Na dodatek kwestie techniczne i oprawa wizualna nie ratują sytuacji, a wręcz przeciwnie. Osobiście bawiłem się nieźle. Fabuła mnie wciągnęła i byłem ciekaw, jak zostaną tutaj przedstawione losy Japonii. Na dodatek świetny system walki sprawia, że chce się grać i te bardziej dopracowane misje są wręcz wyborne. Nie przysłoni to jednak faktu, że nowy tytuł Team Ninja to tylko dobra gra z całą masą problemów.
To już wszystko w tym materiale. Jeśli Ci się spodobał, to daj łapkę w górę, nie zapomnij o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. Przypominamy, że jest także opcja finansowego wsparcia naszej działalności. Do usłyszenia, cześć!